Pierwsza wizyta premiera Indii w Polsce od 45 lat. Jak nasz kraj może na niej skorzystać i czy faktycznie jest się z czego cieszyć? Spore rozczarowanie w wynikach jednej z największych sieci spożywczych w Polsce. Akcje Dino Polska zawaliły się o prawie 10% w jeden dzień i był to jeden z największych takich spadków w historii notowań tej firmy. Polski satelita Eagle Eye od Creotech Instruments udanie wyniesiony na orbitę, ale niestety pojawiły się tutaj problemy z łącznością. Cyfrowy Polsat pokazuje niezłe wyniki finansowe i robi kolejny krok do przełamania swojej fatalnej wieloletniej passy. Przebudzenie na akcjach Mercator Medical. Czy to jest początek nowego trendu, czy tylko pośmiertne drgawki? No to jest ciekawe pytanie w kontekście inwestycyjnym. Cześć, tutaj Piotr Cymcyk, a to jest Gospodarczy Przegląd Wydarzeń, czyli GPW dla polskiego rynku. W tych odcinkach omawiam dla Was wyłącznie to, co najciekawsze z polskiej giełdy, z polskiej gospodarki, z polskiego rynku, a jeśli interesują Was rynki zagraniczne, gospodarka ogólnoświatowa, to koniecznie zachęcam też do oglądania niedzielnych wydań odcinków Finweek. Na początku proszę też o to, żebyś pomógł znaleźć ten materiał innym, bo w sieci według mnie ciężko jest znaleźć naprawdę wartościowe materiały, a sądzę, że te do takich należą. Jest nas już ponad 41 tysięcy subskrybujących i już prosta droga do 100 tysięcy, a Ty możesz w tym pomóc, wystarczy zostawić łapkę w górę, suba i komentarz, może z własnymi przemyśleniami na tematy, które tutaj poruszam. Dodam jeszcze tylko, że sponsorem tego materiału jest XTB, czyli dom maklerski, dzięki któremu można realnie inwestować już od 50 zł miesięcznie. Wystarczy otworzyć konto za pomocą linka, który podrzucam w opisie tego nagrania i w przypiętym komentarzu, a dzięki temu będzie sobie można stworzyć swój własny plan inwestycyjny w bardzo prosty sposób, wybierając spośród ponad 300 dostępnych funduszy ETF. Jakie fundusze ETF są ciekawe, które można wybrać, no to o tym nagrywałem już całą masę odcinków. Zobaczcie teraz tu dookoła mnie i oczywiście znajdziesz je w linkach w opisie tego materiału. Narendra Modi, premier Indii, po raz pierwszy od 45 lat odwiedził Polskę. Indie to dziś najszybciej rozwijająca się gospodarka spośród tych dużych gospodarek na całym świecie. Według opublikowanych niedawno danych rządowych produkt krajowy brutto w pierwszym kwartale 2024 roku wzrósł w Indiach o 7,8% w porównaniu z rokiem ubiegłym i to i tak jest jeden z tych gorszych wyników. Indie to w chwili obecnej trzecia pod względem wielkości gospodarka w Azji. Jednak według najnowszych prognoz kraj stanie się do 2030 roku trzecią największą gospodarką na całym świecie. Według wielu analiz Indie będą najszybciej rozwijającym się rynkiem wschodzącym w ogóle na całym świecie przez naprawdę wiele jeszcze lat. No to brzmi jak bardzo dobry kraj do nawiązania strategicznego partnerstwa, a właśnie taki dokument został podczas ostatniej wizyty premiera Indii podpisany. Niestety samo w sobie to jeszcze nic nie znaczy. Oto taki polityczny symbol tego, że jesteśmy bardziej kolegami niż wrogami. Sama w sobie wizyta, pomimo że oczywiście jest sukcesem dyplomacji i powodem do zadowolenia, no to nie przynosi tak naprawdę, przynajmniej w tym momencie, niczego konkretnego. Nie mamy na dziś strategicznego podejścia do gospodarczej współpracy z Indiami. I zresztą nigdy go nie mieliśmy, a szkoda i zdecydowanie warto to zmienić. Prognozy mówią, że do 2050 roku indyjska klasa średnia będzie najliczniejszą na świecie i nawet w Chinach nie będzie więcej zamożnych ludzi. No to jest naprawdę wielka szansa również dla polskiego biznesu i lepiej, żebyśmy zrozumieli to w 2024 albo 2025 roku, a nie w 2045 roku. Dino Polska od lat było jedną z gwiazd polskiej giełdy. Tym razem spółka pokazała jednak naprawdę kiepskie wyniki i w reakcji na te wyniki kurs zaliczył niemal 10% spadek, cofając się do poziomów z lipca 2021 roku. Skąd taki nagły zwrot? No główna przyczyna tkwi w wynikach finansowych, które po raz kolejny okazały się takie sobie w przypadku Dino. A co ważne, oczekiwania wobec wyników Dino były już obniżone wcześniej ze względu na słabe wyniki Jeronimo Martins, czyli właściciela Biedronki. Mimo to Dino nie sprostało nawet tym obniżonym już prognozom. W pierwszym półroczu 2024 roku przychody Dino wyniosły 13,9 miliarda złotych, co oznacza wzrost o 15% rok do roku. I może pomyślisz sobie, że to nie taki zły wynik, ale jednak zysk EBITDA spadł o 1,6%, a zysk netto zamknął się na poziomie 640 milionów w porównaniu do 630 milionów rok wcześniej. A wszystko to pokłosie mocno spadających marż w spółce. Inflacja żywności spowolniła i w zasadzie jest deflacją i nie tak łatwo już wprost przenosić podwyższone ceny na konsumenta, a do tego pojawia się presja podwyższonych płac, które są bardzo istotnym kosztem dla firmy. Dino prognozuje, że druga połowa roku również będzie trudna, a marża EBITDA pozostanie pod presją. Warto zauważyć też, że dynamika sprzedaży LFL, czyli like for like, dla tych samych sklepów, która jest kluczowym wskaźnikiem dla detalistów, ostro wyhamowała. W pierwszej połowie roku wzrosła ona zaledwie 6,4%, podczas gdy rok wcześniej wzrost wynosił aż 23,3%. W samym tylko drugim kwartale wzrost wyniósł 1,8% w porównaniu do ponad 20% rok wcześniej. Dino przewiduje, że w całym roku wzrost sprzedaży LFL będzie się kształtował na poziomie co najwyżej jednocyfrowym. No więc cała spółka stoi przed naprawdę wieloma wyzwaniami i trzeba przede wszystkim silniej kontrolować koszty, a okres deflacji żywności dodatkowo ciąży spółce. Ten okres oczywiście nie będzie trwać wiecznie i Dino zapewne może liczyć na wyraźną poprawę, ale wszystko wskazuje na to, że dopiero od 2025 roku. Creotech Instruments to polska firma specjalizująca się w zaawansowanych technologiach kosmicznych, w tym w produkcji i integracji satelitów oraz rozwoju specjalistycznej elektroniki. Po udanym wystrzeleniu satelity Eagle Eye kurs Creotech Instruments skoczył o 12%. No i nic dziwnego, bo to naprawdę duży sukces dla polskiej branży kosmicznej. 16 sierpnia z kalifornijskiej bazy Vandenberg rakieta Falcon 9 od SpaceX wyniosła na orbitę tego najbardziej zaawansowanego polskiego satelitę. I wszystko poszło zgodnie z planem do czasu. Zespół Creotech szybko nawiązał łączność z Eagle Eye, potwierdzając, że systemy działają prawidłowo Niestety 25 sierpnia firma poinformowała, że istnieją trwałe problemy z łącznością dwustronną z satelitą. Czy ten problem da się naprawić? Tego na razie nie wiadomo. Oczywiście po takim komunikacie polski internet już zaczął zasapać się, jaki to obciach, a do tego przecież to polski podatnik współfinansował te całe przedsięwzięcie. No otóż, drodzy słuchacze i oglądacze, niemal każdy duży projekt technologiczny był, jest i będzie współfinansowany przez państwo, nie tylko w Polsce. I jeśli zależy wam na tym, żeby grać w wyższej technologicznej lidze, to tak, czasem coś się zepsuje, czasem coś nie wyjdzie, czasem część kasy się utopi. To element inwestycji i naturalny proces i na pewno nie oznacza, że nie powinniśmy angażować się we współfinansowanie takich pomysłów. A dla samego Creotech to i tak ogromny krok naprzód. Spółka, która na giełdzie papierów wartościowych jest od 2022 roku, pokazała, że technologia kosmiczna z ich produkcji może rywalizować na światowym poziomie. W ostatnich latach jedna z największych polskich spółek, Cyfrowy Polsat, nie miała najlepszej passy. Jej akcje znajdowały się pod presją nie tylko słabszych wyników, ale też zagranicznych funduszy, które grając na spadki ceny dodatkowo dołowały kursy. O co chodzi z tym graniem na spadki, to już tłumaczyłem więcej w osobnym filmie. Jeśli chcesz w ogóle poznać ten mechanizm, dowiedzieć się, o co w nim chodzi trochę bliżej, no to polecam obejrzeć go w całości. Link oczywiście znowu w opisie. W tym roku dla Cyfrowego Polsatu nadeszło jednak wyczekiwane przez niektórych inwestorów odreagowanie. Cena akcji w kwietniu odbiła się od dna i do dziś wzrosła już o 50%. Bykom na akcjach Cyfrowego Polsatu paradoksalnie pomaga w pewnym sensie ta duża ilość funduszy z krótką pozycją, czyli tych grających na spadki, bo one muszą czasem szybko zamykać swoje pozycje, czyli de facto odkupować akcje w przypadku jakichś dynamiczniejszych ruchów cenowych w górę, co tylko te ruchy potęguje i wywołuje dodatkowy efekt kuli śnieżnej. W ubiegłym tygodniu Cyfrowy Polsat opublikował wyniki kwartalne i pomimo tego, że wzrost przychodów trochę rozczarował względem ogólnego konsensusu prognoz, to zysk netto zaskoczył bardzo pozytywnie i pobił oczekiwania aż o 22%, jednocześnie rosnąc rok do roku o 470%. Tak spore zaskoczenie wynikiem finansowym poskutkowało fantastyczną czwartkową sesją, która wywindowała cenę Cyfrowego Polsatu o kolejne 11%. Na prezentacji wynikowej spółka pochwaliła się wydarzeniami, które mogą wpłynąć pozytywnie na przyszłe wyniki grupy, między innymi tym, że zwiększyła zasięg usług dostępu do internetu stacjonarnego o prawie 50%, zdobyła też wyłączne prawa do transmisji Ligi Europy UEFA i Bundesligi, a także zwiększyła moce produkcyjne energii wiatrowej o około 50% przez uruchomienie farmy wiatrowej o mocy ponad 50 MW, czy na przykład uruchomiła trzecią stację tankowania wodoru. W ogóle sektor zielonej energii jest dla Cyfrowego Polsatu, co może być zaskakujące, drogą do tego, żeby powoli przebranżawiać się na działalność, która ma lepszą perspektywę wzrostu i rozwoju niż konwencjonalna telewizja, gdzie rynek będzie się powoli kurczył. Jeśli więc chcesz myśleć o akcjach Cyfrowego Polsatu w bardzo długim terminie, to myśl bardziej jako spółce bliżej spółki energetycznej niż medialnej. Mercator Medical to polska firma założona w 1996 roku, która zajmuje się produkcją odzieży medycznej jednorazowego użytku. Zajmuje się na przykład produkcją rękawic medycznych też albo jakichś opatrunków. Spółka zadebiutowała na polskiej giełdzie 10 lat temu, w 2014 roku i przez wiele lat cena jej akcji utrzymywała się na tym samym poziomie. Ale wraz z nadejściem pandemii COVID-19 stała się wtedy oczywistym wyborem wszystkich inwestorów grających pod rosnące zapotrzebowanie na artykuły medyczne. Akcje spółki zaczęły rosnąć wtedy jak szalone i w ciągu 12 miesięcy zaliczyły kosmiczny rajd o ponad 1000%. Przychody spółki wówczas w rok wzrosły o 240% i osiągnęły swój szczyt, oczywiście w 2020, ale już 2 lata później były o 74% niższe. Popyt na produkty medyczne się załamał ze względu na relatywnie szybką rezygnację z wielu obostrzeń i spadek liczby zachorowań. Załamała się również napompowana cena akcji, która spadła o 95% od swojego szczytu w pewnym momencie. I przez ostatnie 2 lata nie wykazywała żadnych oznak, jakby spółka miała się podnieść z dna. Ale w ubiegłym tygodniu mieliśmy do czynienia ze swoistym zmartwychwstaniem na akcjach Mercator Medical. Wybiły się one z dwuletniej konsolidacji i w ciągu jednego tylko dnia urosły o 30%. W teorii to silny wzrost zachorowań na koronawirusa z powrotem oraz małpią ospę i do tego medialna wypowiedź głównego inspektora sanitarnego Pawła Grzesiowskiego, że maseczki nie powinny znikać z działań prewencyjnych. Na fali tych informacji wzrosły też inne spółki powiązane z sektorem medycznym, jak na przykład Mabion, Biomaxima czy Harper. Wszystko to jednak dla mnie osobiście bardzo mało stabilny wzrost, któremu bliżej do po prostu ostrej spekulacji, a żadnego nowego trendu sam bym się akurat tutaj nie doszukiwał. I to już wszystko w tym giełdowym przeglądzie wydarzeń, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka, czyli firmie XTB. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, a więcej informacji o rynkach, giełdzie i gospodarce szukajcie na stronie dnarynków.pl oraz w wersji premium naszego serwisu, gdzie już mamy ponad 910 inwestorów razem z nami. A także śledźcie nasze social media. Linki do wszystkiego oczywiście w opisie tego filmu. Do zarobienia. Cześć.